Cześć kochani, tym razem będzie to przysiad ze sztangą z tyłu. Jest to moja chyba piąta czy szósta seria. Może nie być za dokładnie, ale w tym nagraniu chciałbym wam pokazać, jak to wygląda już od takiej zmęczonej strony, ponieważ teoria mówi jedno, a praktyka swoje. Będę starał się to zrobić idealnie, będę to komentować, co robię po kolei, jak tutaj ustawiam sztangę, jak ustawiam nogi, jak biorę powietrze. Może zrobię 2-3 ruchy, zobaczymy, ile siły wystarczy, maksymalnie może 4-3 się uda. Na pewno zmęczenie będzie większe, ponieważ będę dość długo stał ze sztangą i komentował, więc to będzie się przekładać na to, że moje tętno będzie rosnąć. Ok, pokażę wam, jak wygląda przysiad ze sztangą z tyłu na dość dużych ciężarach, jeśli chodzi o mnie. Ok. Na początku chodzi o to, że należy złapać odpowiednio sztangę, tak? Niektórym osobom będzie łatwiej złapać z przodu, raczej nie z przodu, tylko bardziej wąsko tą sztangę, ponieważ jak ją założymy za kark, to chodzi o to, abyśmy mieli bardzo proste plecy. Ale niektóre osoby nie mają tak rozciągniętych tutaj tych stawów, więc będzie potrzeba złapać trochę szerzej, żeby bardzo z tyłu trzymać sztangę. Ok, ja zaprezentuję, jak to wygląda w praktyce. Na początku stajemy pod sztangą, wchodzimy pod sztangę, staramy się ułożyć ją tak, aby nam było wygodnie. I tu należy właśnie na początku przetestować kilka rozwiązań. Niektórym osobom będzie wygodniej sztangę trzymać tu, niektórym osobom bardzo nisko. To wszystko zależy od tego, jaką masz właśnie tutaj, można powiedzieć, swoją sylwetkę. Więc to na początku trzeba przetestować na sobie. Ok, pokażę wam, jak to wygląda u mnie. W tym momencie wychodzę z pięt, łapię powietrze, nabieram je na maksa. Biorę 3-4 kroki do tyłu, stoję ze sztangą i teraz maksymalnie wciągam powietrze, bardzo maksymalnie i zejdę ze przysiadem w dół. Jak widzieliście, wciągnąłem maksymalnie powietrze, tak zrobiłem. I w tym momencie spiąłem całe ciało, wszystkie mięśnie spiąłem, aby nic nie było luźne. I to robię ponownie to samo. O! Nie jest łatwo, to jest bardzo ciężki przysiad. Uważajcie z tym ćwiczeniem. Ono jest bardzo, bardzo skuteczne. Jest to, można powiedzieć, takie królewskie ćwiczenie. Przysiad.
Należy do niego podejść rozsądnie, należy się do niego przygotować, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Bardzo łatwo tutaj o kontuzję, dlatego chciałbym, żebyście potraktowali to jako inspirację, motywację, a na początku podejdźcie do tego ćwiczenia z trenerem na żywo, żeby na was spojrzał, czy odpowiednio stoicie, żeby spojrzał z boku, jak to wygląda. Zacznijcie może na początku ten ruch z kijkiem, jakimś domu z miotłą, poróbcie to przed lustrem, bokiem, popatrzcie, czy wasza sylwetka jest prosta i czy schodzicie odpowiednio w dół. To tyle z mojej strony, zapraszam do następnych nagrań. Mike.